Kochani, święty Maksymilian Kolbe to ten, który dzisiaj przychodzi do waszego kościoła w swoich relikwiach. Pewnie znacie historię tych relikwii, że wiadomo, że przecież święty Maksymilian oddał życie w Auschwitz, jego ciało zostało spalone, więc skąd my mamy relikwie? Otóż brat fryzjer w Niepokalanowie przewidział, że Maksymilian może zostać świętym. To był bardzo szczególny człowiek w jego życiu. I dlatego, kiedy obciął mu brodę, to zgarnął wszystko do słoiczka. I dzięki temu mamy relikwie świętego Maksymiliana. Kochani, chcę wam powiedzieć o dwóch takich faktach z życia świętego Maksymiliana. Pierwszy fakt, jak był małym chłopcem i nabroił, jego mama wysłała go do kościoła i tam przeżył swoją wizję. I ostatni fakt z jego życia to ten moment, kiedy oddał swoje życie w Auschwitz. Pomiędzy tym pierwszym wydarzeniem a tym drugim jest przestrzeń, jest jego całe życie. On wykonał wielką pracę, żeby dojść do tego, żeby można było o nim powiedzieć, że jest świętym. Jako chłopiec nabroił, jego mama powiedziała, tak oczywiście parafrazuję, łobuzie mały, idź do kościoła, ja już nie mam do ciebie cierpliwości. Idź tam, pomódl się, może Matka Boska z tobą zrobi porządek. No i wtedy on przejął się bardzo tym, że mama się zasmuciła jego postawą. Przyszedł do kościoła w Pabianicach, uklęknął przed obrazem Matki Bożej i miał taką wizję, że Maryja ma dwie korony, koronę białą i koronę czerwoną. Korona biała oznaczała wyznawcę, tego, który będzie swoim całym życiem, każdego dnia konsekwentnie szedł za Panem Bogiem. Czerwona oznaczała męczeństwo, czyli oddanie życia za wiarę. I tak jakby chciała, powiedzmy, żeby on wybrał białą czy czerwoną. A on w tym swoim dzieciństwie wybrał obydwie, wyciągnął ręce po te dwie w tej swojej wizji. I rzeczywiście później, kiedy patrzymy na całe jego życie, to on był takim konsekwentnym wyznawcą. Szedł za Panem Jezusem, tak jak robiła to w sposób wierny jego matka, Matka Maryja. I również męczeństwo, kiedy oddał swoje życie za drugiego współwięźnia. Jako młody chłopak, który trafił do Niepokalanowa, to znaczy sam tam się zgłosiłem za pozwoleniem rodziców po 8 klasie, byłem w niższym seminarium duchownym imienia świętego wtedy jeszcze błogosławionego ojca Maksymiliana Kolbego.
I przyjechał do Niepokalanowa pan Franciszek Gajowniczek, ten, za którego oddał życie Maksymilian. I ponieważ nie wiedziałem, co mam zrobić, jak się nacieszyć jego osobą, więc wziąłem jakiś obrazek i poprosiłem o autograf. Do dzisiaj ten autograf mam. Właśnie pana Franciszka Gajowniczka. Nie było za bardzo czasu na to, żeby porozmawiać. Wszyscy tam się tłoczyli, każdy chciał porozmawiać z tym panem, więc ten autograf musiał mi wystarczyć. Ta przestrzeń pomiędzy tym nawróceniem, można powiedzieć, a tym męczeństwem, to jest wielka praca Maksymiliana. Teraz wam powiem coś, o czym nigdzie nie wyczytacie w żadnych książkach. Kiedyś w Niepokalanowie, kilka lat temu, poszedłem do infirmerii, do miejsca, gdzie leżał jeden z ostatnich franciszkanów, który pamiętał ojca Maksymiliana. I mówię: bracie, powiedz mi, jaki ten Maksymilian tak naprawdę był, ale powiedz mi tak, wiesz, tak od serca, taką prawdę. On mówi: szczerze? Ja mówię: no szczerze. On miał temperament choleryczny, był bardzo impulsywny, ale bardzo pracował nad sobą. I wspomniał taki jeden fakt. Przygotowywali jakąś audycję w domu radiowym w Niepokalanowie, a oni byli bardzo młodymi osobami. Młodzi zakonnicy wbiegli tam, krzyczeli, prawda, radowali się czymś. Nie wiedzieli, że w tym momencie potrzeba ciszy. I Maksymilian wyszedł z tych drzwi i powiedział: dzieci! Cicho! Po prostu widać było taką pracę niesamowitą nad nim. Miał zamiar pewnie być może tutaj coś powiedzieć albo jeszcze głośniej krzyknąć, ale widać było, że tak się opanował i powiedział cicho. I oni się rzeczywiście uciszyli. Nigdzie pewnie tego nie przeczytacie. To jest z pierwszej ręki od brata, który był w infirmerii. Słuchajcie, ksiądz Twardowski powiedział, że święci to są, może inaczej, na świecie byłoby o wiele więcej świętych, ale niestety niektórym zabrakło wad. Rozumiecie? Żeby być świętym, trzeba mieć jakieś wady, albo może inaczej, każdy te wady ma, ale trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że masz te wady, że musisz nad nimi pracować. Ale niektórym wydaje się, że są ideałami. Tylko powiedzmy, bierzcie ze mnie przykład, prawda? Nie. Święty to człowiek, który jest grzesznikiem, ale od grzechu nie umiera. Bo jeśli jest świętym, to nie swoją mocą, ale mocą Jezusa Chrystusa. Jeśli możemy powiedzieć o jakimkolwiek człowieku, że jest święty, to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ta świętość jest złączona, jest zanurzona w świętości Pana Jezusa. Wtedy można powiedzieć, że to jest człowiek święty. Nikt nie może być świętym w oderwaniu od świętości Jezusa Chrystusa. Jeśli mówimy o Kościele, że Kościół jest święty, To dlatego, że jest Pan Jezus jako głowa tego Kościoła Święty. My możemy powiedzieć o sobie, że jesteśmy grzesznikami. Ale nie mówimy wierzę w święty i grzeszny Kościół, mówimy wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Dlatego, że ta świętość Jezusa Chrystusa przeważa. Ona, że tak powiem, wybiela wszystkie grzechy nasze osobiste i grzechy całego Kościoła i całego świata. Święci to są osoby, które są niewygodne, ale są bardzo światu potrzebni. Święty Maksymilian Kolbe, kiedy szedł mówić różaniec, to używał takiego sformułowania. Brał tę koronkę paciorki do ręki i mówi: idę strzelać do szatana, on się boi tego wszystkiego. I przekręcał, prawda, te paciorki różańca i modlił się. Mówił, że to jest właśnie taka amunicja. On w tym momencie będzie unieszkodliwiał szatana. Dlatego, że, tak jak powiedział Szwajcer, powiedział, to nieprawda, że modlitwy zmieniają świat. To ludzie zmieniają świat, ale ludzi zmieniają modlitwy. I Maksymilian był właśnie tym, który przez modlitwę sam się zmieniał, swój temperament opanowywał po to, żeby być takim doskonałym narzędziem w ręku Pana Boga. I to, co powiedział święty, może nie powiedział święty Franciszek, ale bracia Franciszkanie wysnuli od świętego Franciszka taką postawę. Panie, uczyń mnie narzędziem Twojego pokoju, abym siał miłość tam, gdzie panuje nienawiść, radość tam, gdzie panuje smutek, nadzieję tam, gdzie panuje zwątpienie. Czyli my mamy być narzędziami w ręku Pana Boga. I tacy są właśnie święci. Przypominam sobie, jak kiedyś, ucząc dzieci religii, w drugiej klasie, wtedy w drugiej klasie się dzieci przygotowywały do pierwszej Komunii Świętej, zadałem taką pracę domową przy okazji Wszystkich Świętych. Mówię, proszę, żebyście na następną lekcję wkleili obrazek swojego świętego patrona albo jakieś zdjęcie, albo żebyście narysowali. I oczywiście dzieci przychodziły, była inwazja piątek i szóstek, bo wtedy piękne były prace, ale jeden mnie bardzo zastanowił, nawet trochę rozśmieszył, ale później dostał najlepszą ocenę z całej klasy. Mianowicie przyniósł swoje zdjęcie wklejone i dorysował aureolę. Ja mówię, co ty zrobiłeś? No bo nie miałem świętego Bartosza, więc siebie wkleiłem i dorysowałem sobie aureolę. Ja mówię, wiesz co, to nie jest wcale takie głupie. Ty właśnie masz być tym świętym Bartoszem, więc bądź świętym Bartoszem. Ty jesteś potencjalnie świętym.
I każdy z nas, kochani, jak dzisiaj jesteście tutaj w Kościele, każdy z was może być świętym. I każdy może mieć taką swoją drogę, tak jak Maksymilian miał swoją drogę, tak jak święty Franciszek, którego witraż będziemy dzisiaj święcić. Każdy ma swoją drogę do Pana Boga, ale musimy zawsze pamiętać, że źródłem naszej świętości nie jest nasze doskonalenie się, ale to JezusChrystus jest źródłem świętości. I jeśli jesteśmy święci, to tylko dzięki temu, że On jest święty i tą świętością chce się z nami podzielić. On czuje radość w dzieleniu się świętością. Chce nas wszystkich świętych, żebyśmy wszyscy byli święci, żebyśmy wszyscy byli w niebie. Bo wiecie, że w niebie tam są ludzie, którzy mają dobre serca. Kiedyś jeden chłopiec przyszedł do księdza i mówi: proszę księdza, jak jest w niebie? On mówi: zanim ci powiem, jak jest w niebie, to najpierw powiem, jak jest w piekle. No dobrze, niech ksiądz powie. W piekle jest tak. Jest taka wielka miska z zupą, wszyscy siedzą tak dookoła, każdy ma taką długą łyżkę i tak nabierają i są wszyscy głodni. Nabierają na łyżkę, a ponieważ ona jest bardzo długa, próbują bardzo dokładnie do swojej buzi gdzieś tam nalać tej smacznej zupy, która pachnie. I nie mogą. Każdy jeden drugiego szturcha, tej zupy jest wszędzie, tylko nie na ustach czy w ustach tych osób. I wszyscy są nieszczęśliwi, wszyscy są źli, przeklinają, są złośliwcami i tak dalej. A ksiądz chyba przesadza. No dobrze, niech ksiądz powie, jak jest w niebie. W niebie jest zupełnie inaczej. Jest taka wielka miska z zupą, każdy ma taką długą łyżkę, jest tam, ta zupa bardzo ładnie pachnie. Chłopiec mówi, no to tak jak w piekle. Nie, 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 zupełnie inaczej. Dlatego, że każdy nabiera na łyżkę i karmi osobę, która jest naprzeciwko. I każdy się nawzajem karmi. Wszyscy są zadowoleni, są szczęśliwi, dlatego że w niebie jest miejsce dla ludzi, którzy mają dobre serca. Oni nie tylko myślą o sobie, ale myślą o innych. Chłopiec pomyślał, to ma sens. Chociaż ksiądz chyba tutaj przekoloryzował to wszystko, no ale to ma sens, rzeczywiście. Niebo jest miejscem, gdzie ludzie mają dobre serca. Piekło jest miejscem, gdzie ludzie nie potrafią myśleć o drugim, tylko myślą o sobie. To jest miejsce dla egoistów. I kochani, każdy z was, jak dzisiaj tutaj jesteście w kościele, ja mówię takim prostym językiem, prawda, obrazowym, ale żeby to do nas trafiło, żebyśmy nie tyle chcieli czcić świętych na obrazkach, poznawać ich życiorysy, ale żebyśmy chcieli żyć tak jak święci. Żebyśmy mogli, tak jak w dzisiejszej Ewangelii jest napisane, być błogosławieni.
Błogosławiony po łacinie to beatus. Błogosławiony. Beata to błogosławiona. Beatyfikacja to ogłoszenie kogoś błogosławionym, czyli szczęśliwym. Jezus mówi, szczęśliwi, którzy płaczą, błogosławieni, którzy płaczą, błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie, błogosławieni, którzy... I wymienia to wszystko Pan Jezus. I ktoś może powiedzieć, no zaraz, zaraz, święty, błogosławiony, szczęśliwy, to mi się kojarzy z kimś, kto ma dużo pieniędzy, z kimś, kto nie ma problemów, z kimś, kto jest, powiedzmy, zdrowy. To jest szczęśliwy. Ale płaczący, odczuwający jakiś niedostatek, to ma być święty? Otóż Pan Jezus nie traktuje, powiedzmy, tych błogosławionych, płaczących, tych, którzy cierpią niedostatek, niesprawiedliwość, jako moment docelowy, że chciałby, żeby wszyscy płakali. Nie. Pan Jezus chce, żebyśmy wszyscy się cieszyli, ale to jest dobra nowina dla wszystkich tych, którzy płaczą, którym czegoś brakuje, że to jest dobra nowina, że tak nie będzie zawsze. Przyjdzie taki moment, że będziecie wszyscy wolni od tego wszystkiego, więc już teraz możecie się cieszyć tym, że kiedyś, będąc w niebie, będziecie osobami, które będą wolni od tego wszystkiego, co was tutaj przygnębiało. I na zakończenie tej homilii o świętych i o niebie chciałbym wam coś powiedzieć, co kiedyś spotkało mnie, kiedy uczyłem dzieciaki religii w szkole szpitalnej w Łodzi Łagiewnikach. Kiedy siedzieliśmy sobie na dywanie, kiedy opowiadałem im o Panu Jezusie, o Matce Bożej, opowiadałem o niebie, że w niebie, mówię, w niebie nie ma zastrzyków. Nie ma? Nie ma. Nie ma wenflonów, tych, którym nie będzie? Nie będzie. Nie będzie żadnych wojen. Dzieci się cieszyły. Będzie tylko miłość, będzie tylko radość. I wtedy wpadłem na taki pomysł. A co wy na to, gdybyśmy za 100 lat spotkali się w niebie? I któryś z tych przedszkolaków mówi, a jak się spóźnię trochę? Ja mówię, nie martw się, mamy całą wieczność, wiesz? Całą wieczność mamy. No to dobrze. I co tam będziemy robić? Będziemy szczęśliwi. Niczego nam nie będzie brakowało. To, co jest dla nas tutaj smutne i trudne, tam będziemy szczęśliwi. I umówiłem się za 100 lat w niebie. I później po tygodniu, mniej więcej, zapomniałem już o tej katechezie i podczas chodzenia po oddziałach, po dzieciach leżących, te, które nie mogły przyjść na lekcję do szkoły szpitalnej, Zauważyłem właśnie tego jednego z nich i mówi, tak on wtedy tak bardzo seplenił, to był taki urok miał. Wyciągnął palec i mówi, pamiętasz, jesteśmy umówieni. I ja mówię, nie wiem, o co ci chodzi, mały człowieczku. Jesteśmy umówieni za 100 lat w niebie. I tak mi pogroził, tylko bądź grzeczny, żebyś nie poszedł do piekła. Ja mówię, dobrze, dobrze, a ty będziesz grzeczny. Będę grzeczny, nie chcę do piekła. I słuchajcie, mam do was prośbę i chciałbym się z wami również umówić. Tak jak święty Maksymilian osiągnął już chwałę nieba, Kościół to potwierdził. Tak jak święty Franciszek, którego witraż będziemy dzisiaj święcić. Tak jak wielu różnych świętych, których ja tutaj nawet nie potrafię wymienić, ale ksiądz proboszcz to zrobi doskonale, zaraz przed poświęceniem obiecał to, to my wszyscy możemy dołączyć do nich wszystkich. Nie własną świętością, ale świętością Pana Boga. To, co do nas należy, to tak jak w życiu świętego Maksymiliana, pomiędzy tą wizją a męczeńską śmiercią heroiczną za drugiego człowieka, on wykonał wielką pracę, wielką pracę nad sobą. Musiał pokonywać swoje wszystkie słabości. Upadał, powstawał i dzięki Panu Bogu jest świętym. Więc was wszystkich zapraszamy do tej świętości. Przepraszam za to, co teraz zrobię, ale muszę to zrobić. Kto z was chciałby umówić się ze mną za 100 lat w niebie, niech podniesie rękę do góry i sprawdźmy najpierw księdza proboszcza. Podniósł rękę do góry. Sprawdźmy u góry, zespół śpiewający. Tak, a pani tutaj, pani redaktor? Też? To rączkę do góry prosimy. Pan Antoni z kamerą podniósł rękę do góry. Słuchajcie, ja wiem o tym, że teraz w formie takiej żartobliwej mówię, ale wcale nie żartuję. Mamy wszyscy być święci. Szatan boi się ludzi radosnych, tak powiedział święty Jan Bosko. Więc bądźmy radośni, żebyśmy mogli naszą Ewangelię przedstawić w takiej formie, żeby ona w dzisiejszych czasach była taką atrakcyjną. Ona nie zmienia się, ona cały czas jest taka sama, święta, niezmienna, ale sposób, w jaki będziemy chcieli przekazać tę Ewangelię, również ma znaczenie, więc bądźmy dobrymi nosicielami Ewangelii, żeby ona dotarła do wszystkich, i do tych małych, i do tych dużych. Amen.